Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Elżbieta Bielecka, dzień dobry. Gościem moim i Państwa we wtorkowej rozmowie pod krawatem jest profesor Grzegorz Ciechanowski z Instytutu Nauk o Polityce i Bezpieczeństwie Uniwersytetu Szczecińskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Panie profesorze, pan ma plecak ewakuacyjny?
Będę mówił prawdę i tylko prawdę, tak?
Oczywiście.
Nie mam, ale żona bez przerwy nagabuje, żeby to kupić i mieć. Tak, nie mam. A powinienem mieć, a powinienem mieć.
Czy to ze względu na to, że o, za chwilkę jeszcze, jeszcze jest czas na to, żeby sobie taki plecak przygotować, czy z innych powodów jeszcze pan go sobie nie przygotował?
Powiem tak, mam taki dobry plecak wojskowy, bo jestem byłym żołnierzem. Nosiłem tam inne instrumenta w środku, takie wojskowe bardziej, bo plecak taki ucieczkowy, czy taki na przetrwanie, musi zawierać inne elementy. Może dlatego. No nie widzę żadnego usprawiedliwienia dla swojej osoby.
Jakie to są i- inne elementy?
A jakie inne elementy? No takie do przetrwania najbliższego. To kiedyś mnie, powiem pani, zapytano na takim kursie militarnym natowskim, co jest dla żołnierza najważniejsze. I wszyscy tam zaczęliśmy zgłaszać różne rzeczy. Prowadził taki pan y, brytyjski oficer, notabene Niki Sekunda, tak polskiego pochodzenia. Dzisiaj pracuje na Uniwersytecie Gdańskim. Mówi, najważniejsze dla żołnierza to woda. Tak, woda, bo jednak I, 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 i uwaga, jeżeli człowiek jest również cywilem <laughs> albo żołnierz jest człowiekiem, tak, to zdecydowanie woda.
A dla cywila też?
To jest taki podstawowy element. A więc woda, nie psująca się żywność, ale w tej takiej niewielkiej ilości, jak gdzie indziej sobie umieśćmy więcej. Radio, oczywiście pakiet taki medyczny, to chyba te najważniejsze rzeczy. Może jakieś drobne narzędzia ewentualnie, tak? Nóż, bardzo ważna rzecz, tak? Później, może już nie w plecaku, ale obok lampa naftowa. O, to, to, to takie zestawy najbardziej chyba potrzebne.
Niby niewiele, a jednak sporo. Okazuje się, kiedy tak popatrzymy sobie i na instrukcję przygotowywania tego plecaka i na przykład na strony internetowe, na sklepy, które oferują tak. takie plecaki, no to jednak okazuje się, że to jest spory wydatek.
I spory wydatek i naprawdę taka praca koncepcyjna, co, gdzie, w jakiej kolejności, jak ułożyć, bo też ergonomia jest bardzo ważna. Myślę, że na samym wierzchu powinna być ta woda i zestaw ten ratunkowy, czyli medyczny, bo to później nie będzie czasu, a gdzieś tam głębiej takie mniej, mniej oczywiście potrzebne, ale mniej na pierwszej, do pierwszej pomocy, pierwszej akcji rzeczy. Tak, tak, tak.
Lepiej kupić, czy lepiej przygotować sobie samodzielnie?
A, czy lepiej kupić cały zestaw?
Czy, czy cały zestaw lepiej kupić?
No w tym wypadku bym poszedł, w, no to pewnie drożej będzie, ale tutaj układali pewnie fachowcy, mi się wydaje, i tu bym zaufał im. A, ale oczywiście równie ciekawe jest poznawanie z instrukcją w ręku i uczenie się tego, co, gdzie, jak, i wtedy jedziemy nabywając sami wiedzy, że tak powiem, prawda?
Taką instrukcję oczywiście mamy w postaci poradnika bezpieczeństwa, do którego chciałabym jeszcze wrócić za chwilę, ale zanim do tego poradnika, mhm. Panie profesorze, czy ten plecak ucieczkowy, ewakuacyjny, jak go zwał, tak zwał, czy on będzie nam potrzebny?
To, to rozumiem, że pani redaktor pyta o szerszą, jakby tak, szerszy kontekst.
O, o sytuacje kryzysowe.
Tak. Ja, tak, bo, bo on jest jakby dedykowany głównie no, takiej sytuacji, że coś nad nami lata, zrzuci bombę i leci, biegniemy do piwnicy albo do schronu.
No, o tym myślimy przede wszystkim, myśląc o plecaku ucieczkowym, ale nie tylko do tego.
Tak, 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 tak. I dokładnie. Tak, nie tylko, ale to nie spodziewam się jakichś wielkich cyklonów nad, nad, nad naszym województwem. Mogą być oczywiście, ale tutaj jestem spokojny, bo większość budynków w naszym województwie, w ogóle w Polsce wydaje mi się, jest murowanych, a nie drewnianych jak w Stanach na przykład, gdzie jak idzie cyklon, to zmiata wszystko po swojej drodze, na swojej drodze, a powiem, że tam z kolei ważna rzecz to budować piwnice, tak, albo takie komórki murowane na przetrwanie, to w Stanach właśnie jest bardzo ważne. My tego nie musimy robić. Powodzie, no to, to wtedy jakby chyba też y, zawartość plecaka też może być nieco inna, prawda? Dostosowana do tam więcej bielizny, y, która się nam zamoczy na przykład. No, tak głośno mówię, prawda? I głośno myślę. Y, tak, ale przy powodziach pamiętajmy, że woda, która nas zalewa, jest też trująca, tak? Bo ona, czyli musimy mieć też bezustannie tą wodę zdatną do picia.
No to możemy pomyśleć tak, w Szczecinie, w Zachodniopomorskiem na szczęście te klęski żywiołowe nas nie dotykają, w jakimś takim szczęśliwym mhm. miejscu żyjemy. No to co, to potrzebny ten plecak?
Nie no, y, y, myślę, że potrzebny, bo różne rzeczy mogą się wydarzyć. Jeżeli mówimy o zagrożeniach takich powietrznych, wojennych i tak dalej, to powtórzę to, co cały czas mówię, że mieszkamy w najbardziej bezpiecznym miejscu w Polsce. Że Szczecin jest najbardziej bezpiecznym miastem w Polsce. No bo no nie muszę tłumaczyć z względów geograficznych, a my jeszcze do tego jesteśmy w większości, w większości, ale na lewobrzeżu, a tam zaraz granica. Więc gdyby coś ktoś nas chciał, znaczy gdyby Rosja chciała nas uderzy- w nas uderzyć, to naprawdę musieliby dobrze się zastanowić, czy jakaś rakieta by nie przeniosła w kierunku Niemiec, bo to myślę, że zawsze chyba jednak Niemcy są bezpieczniejsze od nas. My jesteśmy na tej pierwszej linii, prawda? A rosyjsko-niemieckie kontakty liczące setki lat, <clears throat> za wyjątkiem tych takich okresów, no wiadomo, wojen, to były zawsze zresztą stabilne. Dodam, że stosunki Rzeczpospolitej Polskiej, jeżeli dam do historii, no w końcu zaprosiła pani redaktor profesora, więc że stosunki polsko, polsko-niemieckie, mówię o Rzeczpospolitej Obojga Narodów i, i, i Rzeszy Niemieckiej, no to były Ta, ta granica była niezwykle trwała, tak? Ona się w ogóle nie zmieniała, to była bardzo spokojna.
Wróćmy jeszcze na chwilę do poradnika bezpieczeństwa, które przygotowało M S W I A i Ministerstwo Obrony Narodowej. Myślę, że pan profesor zaglądał do tego poradnika. Jak pan go ocenia?
Zaglądałem, pokazywałem studentom. Oceniam go dobrze, ponieważ jest czytelny, jest taki podzielony na rozdziały takie czytelne, dość szybko można trafić w odpowiednią sekcję i te sekcje też są ułożone w taki sposób logiczny, tak? Od naj... ogólnego omówienia, ale poprzez takie właśnie od najbardziej, bym powiedział, ważnych, priorytetowych do innych pomniejszych i taki, tak, tak, to jest dobra rzecz i proponuję zajrzeć i zapoznać się z tym.
A do tego podręcznika, czy przydałyby się jakieś takie ćwiczenia dla nas, dla ogółu, dla wszystkich osób? Zdaje się, że wczoraj albo przedwczoraj takie mhm. badanie zostało opublikowane, najnowsze badanie I B R I S, które mówi, że trzy czwarte Polaków nie odróżnia sygnałów alarmowych i mniej więcej tyle samo osób uważa, że powinny być szkolenia z zachowania się w sytuacjach zagrożenia.
No tak, no, powiem, oczywiście odpowiadam od razu na pytanie. Tak, uważam, że powinno być. Tu bym widział rolę, myślę, samorządów bądź organizacji wspomaganych przez organizacje takie paramilitarno-obronne i chyba tu można by szeroki kontekst różnych organizacji i grup rekonstrukcyjnych i tak dalej. To ciekawe dla nich też działanie i Wojska Obrony Terytorialnej na przykład. Ale coś takiego powinniśmy przejść. Jeździłem trochę po Skandynawii i zawsze byłem zdziwiony tym, jak w tych...
Mistrzowie ewakuacji.
Nie, znaczy tak, tam się nie ewakuowałem, ale, ale jak byłem żołnierzem i pracowałem w Korpusie Wielonarodowym, to wielokrotnie, no byliśmy przede wszystkim w Danii, no bo to państwo, ale jeszcze wcześniej byłem w Szwecji, przyglądałem się <clears throat> temu systemowi przygotowania obywateli do, no do nie, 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 nadzwyczajnych wypadków, nieoczekiwanych historii. Ale zawsze chyba było w tle, mimo że był to inny czas zupełnie. To był czas, kiedy Rosja była demokratyczna, demokratyzowała się, tam nie wyszło to oczywiście, ale, ale przynajmniej chęci były dobre. Związek Radziecki się rozpadł, ale wtedy również w tle był ten niepokój w Szwecji na przykład zdecydowanie odczuwalny tego sąsiada, który może, bo przecież ich tam nieraz niepokoił.
Skoro mówimy już o Skandynawii, to Finowie są takimi, ja powiedziałam, mistrzowie ewakuacji, ale przede wszystkim Finlandia tutaj i ich na przykład system schronów, które są bardzo rozbudowane, które w zasadzie pomieszczą chyba wszystkich obywateli, którzy będą tego potrzebowali. A jak u nas jest?
To znowu powiem, jeżeli tak mogę, że oczywiście tak, jesteśmy po takim spisie, on jeszcze zresztą chyba trwa, tam są szacowane różnego rodzaju dane co do tego, jak wygląda stan właśnie pomieszczeń będących schronami, bądź pomieszczeń, które mogą być dedykowane do tego zadania. A takich pomieszczeń jest dużo oczywiście i, i wiele, y, garaże, parkingi podziemne chociażby, tak? Piwnice wzmocnione, ale znowu, y, skoro jesteśmy w Radio Szczecin, to powiedzmy sobie Szczecinie, bo to miasto jest wyjątkowe absolutnie w Polsce, ponieważ no, odziedziczyli, odziedziczyli, odziedziczyliśmy po Niemcach rozbudowaną, chociaż już bym powiedział nieco zapomnianą, zakurzoną i nieco czasami zrujnowaną, ale solidnie trzymającą się bazę takiego, te, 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 tej infrastruktury przeciwlotniczej. Tak? To są schrony stojące, na przykład na Pomorzanach taki, bądź oczywiście w większości podziemne. To są na przykład wzmocnione piwnice. Nie wiem, jak to, teraz to wygląda przy niektórych budynkach, które ocalały. Pisałem, jeżeli mogę, książkę na temat bombardowań Szczecina w czasie drugiej wojny światowej i powiem, że na te ogromne ilości zrzuconych bomb, tak, przez aliantów, czyli Brytyjczyków i Amerykanów, to o, oczywiście były tysiące ofiar, ale to nie były, to nie był, to nie była jakaś hekatomba, tak? To, to była w miarę inaczej. Lotników alianckich zginęło niewiele mniej, aniżeli tutaj bombardowanych ludzi.
No dobrze, panie profesorze, ale mówimy tak, no w zasadzie mamy rzeczywiście te schrony, które wystają nam z każdego kawałka ziemi, każdego zieleńca. No a z drugiej strony, jeżeli zobaczymy na aplikację Schrony, która pokazuje nam miejsca do ukrycia, miejsca, które nazywają się, teraz już nie pamiętam, ale są takimi miejscami schronienia i schrony.
Tak? Mhm.
I tych schronów jest jednak najmniej. Czy jak to wygląda? Czy te schrony po niemieckie możemy wykorzystywać po jakichś tam drobnych, większych naprawach?
Tak, bo ja znowu popłynąłem w wykład historyczny, ale powiem, że tak, ja jestem zwolennikiem takiego myślenia, takiej, takiego pomysłu, aby te, te schrony właśnie przystosować do współczesnych wymagań. Ta, myślę, że da się, bo tam przeciwchemiczne przede wszystkim, a, a przeciw antybiologiczne filtry, myślę, że da, bo to są niezwykle solidne konstrukcje oczywiście, prawda?
Ale w ogóle da się? One są w takim stanie?
I tak to właśnie wygląda. Ale co do znowu pytania, powrócę istoty pytania pani redaktor, to te schrony nasze, no my musimy do tego się przyzwyczaić, do tego tematu w ogóle, tak? Z, y, tych schronów jest oczywiście obecnie aktualnych no, y, rażąco za mało. W ogóle ich nie ma, tak prawdę mówiąc, tak? Poza pojedynczymi przypadkami. I teraz zaczniemy, musimy zacząć się uczyć wielu rzeczy, między innymi tego, że powinniśmy mieć schrony.
Co jeszcze jest poza schronami do naprawienia?
No, myślę, że nasza mentalność. Myślenie o tym, że jak coś za, zawyje, to jednak żeby się, rozumiem przez to syrenę, żeby po pierwsze rozumieć, że to właśnie, że to alarm, rozróżniać te alarmy i umieć odpowiednio reagować. Czyli te, ta mentalna część oczywiście, po pierwsze, tak? Po drugie, wydaje mi się, e, e, powinna być edukacja w szkołach na ten temat dla, dla młodzieży, dla dzieci. Myślę, że to nie jest trudne, tylko by trzeba się przygotować. Znowu mentalnie musimy się przestawić na to, że trzeba. Mamy doskonałe przykłady z tej Skandynawii chociażby, prawda? Gdzie ludzie wiedzą, gdzie ludzie są świadomi i wiedzą, co robić, gdzie uciekać, co ze sobą zabierać, tak? I myślę, że te trzy elementy są bardzo ważne, prawda? Co robić, gdzie uciekać, co ze sobą zabierać, prawda?
Ale ktoś musi to zorganizować.
No, a oczywiście ktoś nam to musi powiedzieć, ktoś nas musi obudzić i przeszkolić, tak?
Przeszkolić.
Też chyba w tej kolejności. Tak.
To część antenowa naszej rozmowy. Przechodzimy teraz do internetu. Zapraszamy wszystkich na Facebooka radiowego, na radio szczecin kropka p l, ewentualnie do kanału YouTube. Wracamy do naszej rozmowy, panie profesorze. Drony.
Tak, tak. Mhm.
O co chodzi z tymi dronami? Mamy naruszenie przestrzeni powietrznej w dwa tygodnie temu bodajże. Czy to jest prowokacja? Czy to jest przygotowanie do czegoś?
Ja bym widział, nie widziałbym tego jako przygotowanie do czegoś, widziałbym to i, i, i ocenię to tak, że jest to prowokacja, jeden z narzędzi, czy jedno z narzędzi wojny hybrydowej. Tak? Bardzo umiejętnie rozgrywanej przez Rosję. Oni zresztą są mistrzami takich od, od dziesiątek lat w zasadzie, od, w zasadzie, w zasadzie od upadku Imperium Carskiego. Jeżeli wcześniej byśmy takiej prowokacji nie znaleźli, to bolszewicy, a później Sowieci, a później Rosjanie również przejęli to. No, co tam dużo mówić? No, jeżeli przywódcą państwa jest były czekista, czyli szef jednej ze służb tajnych, oficer jednej ze służb tajnych, a później szef F S B, czyli Federalnej Służby Bezpieczeństwa, no to takie myślenie jest. Te drony pokazały i nasza reakcja na to, że jesteśmy zupełnie do tego nieprzygotowani. Ale jeżeli to jest jakiekolwiek pocieszenie, to mogę powiedzieć, że, że żadne w zasadzie państwo, za wyjątkiem Ukrainy i Rosji w tym momencie, tak, nie umie przeciwstawić się, bym powiedział, oddziaływaniu dronów. Proszę pamiętać, Kopenhagę sprzed kilku lat, dni, Oslo sprzed kilku dni, tak, i tam było widać, że oni też sobie nie mogą z tym poradzić, bo to jest zupełnie inny rodzaj narzędzia. Chociaż ktoś powie i słusznie, że hej, mamy to już od dwa tysiące, to znaczy znacznie przed napaścią, kilka lat przed napaścią na, na Ukrainę przez Rosję w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, To była taka niewielka, niewielki konflikt w Nagornym Karabachu, gdzie Turcja wsparła Azerów i oni wybombardowali tak właśnie już precyzyjnymi uderzeniami, bo o tym mówię, tak?
No właśnie.
I o tym mówmy przy dronach, prawda? Wybombardowali pozycje ogniowe armii powstańców czy bojowników armeńskich, Ormian, no, Ormian. I tak to właśnie, a, a my spaliśmy, tak? Rozpoczęła się wojna, która przyniosła ze sobą no, eksplozję oczywiście dronów, tak? Masowe absolutnie zastosowanie. To jest niesamowita, powiedziałbym, a, no, niesamowicie rozwijająca się nowa kategoria w ogóle działań, które zmieniają też działania na, po, na poziomie taktycznym żołnierza. Żołnierz ma, nie, nie ma gdzie się ukryć, tak? Są wyspecjalizowani już ludzie, ci operatorzy dronów. Są zdjęcia pokazywane bardzo często, że żołnierz wchodzi do jakiegoś tam, jakiejś rury, chowa się. Wydawałoby się, że bardzo, że bardzo bezpieczne miejsce. Nie, inny dron go wcześniej namierzył gdzie i, i ten dron bojowy wlatuje i, i, i po człowieku. I to czy Rosjanin, czy Ukrainiec, obie strony stosują tak, takie precyzyjne uderzenia.
Można powiedzieć, że zaspaliśmy, że wszyscy zaspali?
Tak, myślę, że tak, bo wie pan, ja jestem wojskowym. To wojsko, jakby to powiedzieć, wierzy w swoje możliwości. Powiem tak, i tym bardziej, że obserwowałem i armię naszą, i większość armii europejskich, tych natowskich, bo jeździłem, przyglądałem się. To wojsko lubi mieć to, co mm, posiada, doktrynę, którą posiada. Bardzo trudno im tam na, jakby zmieniać też. No proszę zwrócić uwagę, że, że my dronów na przykład nie mamy, tych małych, drobnych i tak dalej. Obserwujemy, co się dzieje, no ale nie tylko my oczywiście. Czy Niemcy, czy Skandynawowie właśnie. Chociaż tam były te pewne próby i, i, i w kierunku tak zwanych nanodronów, ale to wszystko teraz się, się zmieniło gwałtownie. Żeby jeszcze było ciekawiej, to ukraińskie oddziały takie, no chyba tak można powiedzieć, oddziały dronowe albo operatorów dronów są zasilane przez prywatnych, bym powiedział, darczyńców środkami.
Nawet składane są te drony.
Tak, oczywiście, i to pracuje w drobnych punktach, składa się to później i obsługiwane przez, przez właśnie operatorów.
Czyli to, że Ukraińcy będą szkolić naszych żołnierzy w obsłudze dronów i będą pomagać w stosowaniu systemów antydronowych, które najpierw musimy mieć, no to chyba dobrze, prawda? Bo
No to najwyższy czas, tak? Najwyższy czas. Ja się dziwię, że tam już dawno nie powinniśmy, powiem, że od dwa tysiące czternastego roku żołnierze ranni ukraińscy są u nas, no jakby to powiedzieć, rekonwalescentami, tak? Są, są pielęgnowani w szpitalach i tak dalej.
Mamy ich w cudzysłowie na miejscu być może takich właśnie również operatorów. No ale dobra, tego to, to oczywiście zapomnieliśmy o tym, no bo wiecie, to zawsze to my ich uczyliśmy, a nie oni nas. To, to jest kolejna też mentalna taka zmiana, prawda? Nie już, tak, Duńczycy już od dawna tam wysyłają swoich, bym powiedział, ekspertów w mundurach i oni tam...
Którą trzeba przejść. No ale Duńczycy też nie byli przygotowani.
I, i, o, tak, i też nie są przygotowani. Czyli to jest ogromna historia, ale no niestety y, y, wojna jest taką ciężką, krwawą szkołą, gdzie trzeba błyskawicznie zmieniać różnego rodzaju poglądy i, bym powiedział, spojrzenie na, i, i rozwijać nowe gałęzie. Tak, jest to czas na to, żeby zacząć się umieć bronić przed dronami, bo na razie stosujemy, no walimy Mercedesem w mały rowerek, prawda? W sensie, jeżeli koszty, chodzi o koszty i tak dalej. I tutaj Rosjanie mogą się pochwalić, że wydali niewiele, a my naprawdę e, tak, sporo.
Jak długo w pana ocenie zajmie polskiemu wojsku przygotowanie się właśnie na tego typu, nie wiem, czy to naruszanie przestrzeni powietrznej, czy inne mhm. tego typu działania właśnie przez drony?
No tak, dodam, że właśnie na Pomorzu Zachodnim w Mirosławcu jest jednostka, tak, takich aparatów bezzałogowych.
Tak.
One są nieco innego.
Tylko one są duże.
Tak, tak, duże. To są Bayraktary. Mają, mają dostać nasi żołnierze nowe, inne, lepszej jakości, ale to są cały czas, to nie są, przede mną tu jest mikrofon, tak? To, to mikrofon jest wielkości mojej pięści, żeby tak słuchacze sobie to uświadomili. Załóżmy, że to jest pocisk, pod to podłączamy taką konstrukcję niewielką, która jest w stanie ten pocisk wywieźć w pole, że tak powiem, i przez operatora być kierowaną, no przyłożyć gdzieś tam, prawda, zaatakować. Czyli tych dronów musi być, muszą być dziesiątki, dziesiątki i o, i o takich dronach mówimy, prawda?
No to ile czasu może nam to zająć?
I tak, tak, więc tak, tak, tak właśnie zbieram myśli, wie pani, tutaj ja to z panią dyrektor rozmawiam, a zbieram myśli przy okazji. Ale myślę, że rok by wystarczył, żebyśmy byli gotowi. Mamy firmy, mamy też startupy, które, zresztą tak wygląda to w, w Ukrainie, tak? Że wiele, bym powiedział, nowych firm z młodymi pracownikami i tak dalej, i tak dalej, tak to, to konstruuje. Jeszcze powiem, że ci operatorzy ukraińscy, oglądam dość często o tym programy, ponieważ no, to jest coś zupełnie nowego. I ci, ci, ci operatorzy, eksperci niesamowici. Oni, no niestety jestem artylerzystą, no może niestety nie jest naj, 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 najbardziej celny, ale bogiem wojny albo królową pola bitew była artyleria. To ona no niestety w pierwszej wojnie, drugiej wojnie światowej i innych konfliktach po wojnie ona była najbardziej taka, bym powiedział, skuteczna. Już nie chcę mówić, że śmiercionośna, tak. A teraz najbardziej skuteczne są, są drony. Czy nam się to podoba, czy nie, tak? Także musimy szybko brać się za to. A jeszcze powiem, a te rezerwy personalne to są na przykład gracze komputerowi, bo to oni są właśnie tymi najczęściej operatorami w, w Ukrainie, tak? Z, z okularami na, na oczach, przenoszą się do innej rzeczywistości. No i tak jak, to niestety, tak jak w grach komputerowych, hej, to już zupełnie coś nowego. Wspierani przez sztuczną inteligencję, oj, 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 rozumiemy, o co chodzi, tworzy się zupełnie nowy obraz pola walki.
My to wszystko rozumiemy, no ale pytanie jeszcze do, i do rządzących, i do y, wszystkich, którzy kierują y, armią.
Mhm, tak.
Czy to jest do przejścia właśnie w tak szybkim czasie? Y, jeżeli nie jesteśmy bezpośrednio zagrożeni, no bo mam nadzieję, że jeszcze nie jesteśmy.
Tak, ja bym nie powiedział pytania, tylko zawołał, oj, oj, obudźcie się panowie, tak. Oglądałem ostatnio taki krótki short, czyli taką skrętkę, rolkę, o, rolkę, staram się nadążać, ale nie zawsze mi to wychodzi za nowościami.
Rolkę? No właśnie, to, to jest tak z tymi nowościami, prawda?
Tak, tak, tak. Chcę, chcę powiedzieć, że oglądałem rolkę z dowódcą osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej. To jest nowa dywizja, którą utworzyliśmy. Tworzymy jeszcze jedną, pierwszą. No i dziennikarz prowadzący wywiad z tym oficerem, generałem, pyta go, a, a jak tam z tymi dronami? I to, to, to mnie bardzo tak zaskoczyło, bo on mówi, nie, my tego nie mamy przewidziane, my mamy struktury nowoczesne, bla, przepraszam, bla, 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 ale nie ma tego, co my widzimy, tak? I co byśmy chcieli widzieć. Czyli nie są jeszcze wojskowi przygotowani na to w ogóle. Ale co bardzo ciekawe, jeszcze spojrzałem w komentarze, a tam było w większości tak zapisy, zresztą o tym wszyscy, mówią wszyscy eksperci public relations, a, a generalnie opinie były takie, no świetnie wygląda, wygląda ten pan jak prawdziwy żołnierz zawodowy. Tak, tak wyglądał, ale nie odpowiedział na to i nie, nie wiedział, jak tutaj wybrnąć z tej sytuacji. To znaczy nie dostał takich wytycznych od przełożonych wyższych w postaci na przykład przygotowujemy coś takiego, tak, proszę, i tak dalej, i tak dalej. Tego jeszcze nie ma. A słusznie pani redaktor mówi, zaczyna się to od polityków, później schodzi na decydentów, tam generałów z wieloma gwiazdkami i później do, do oddziałów, które będą to realizowały, prawda?
Troszeczkę mówiliśmy o tym gdzieś tam pod spodem, to wybrzmiało, ale nie wybrzmiało w pełni, dlatego chciałabym zadać to pytanie. Czy możemy się spodziewać kolejnych takich prowokacji ze strony Rosji, jak ta sprzed dwóch tygodni?
No to jest świetne pytanie, bo oczywiście wtargnęły te myśliwce na teren Estonii dwanaście minut, nad, nad y, Turcją kilkanaście sekund, jeżeli nie kilka sekund i bach, strącony samolot, tak? Y, Cięciwa została, podejrzewam, naciągnięta bardzo. Wszyscy pytali, co tym razem, przepraszam, wybełkocze prezydent Stanów Zjednoczonych, bo przecież tak bym to oceniał, chyba, znaczy powiedział, do, nie, nie jednoznacznie, ale chyba, że możemy strącać. Potwierdził to dowódca NATO, przepraszam, sekretarz generalny NATO, przepraszam. No i teraz uwaga, e, poszły te słowa w eter. Więc myślę, że to jest silny sygnał dla, e, dla Rosji, tak, że uwaga, jak tutaj wtargnie jakiś, w cudzysłowie, zagubiony e, samolot rosyjski z czerwonymi gwiazdami. Notabene świetne wystąpienie ministra spraw zagranicznych Sikorskiego w O N Z-cie na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa. My wam daliśmy ostrzeżenie, później już nie pytajcie i tak dalej. To myślę, że tak, powinniśmy zareagować bezpośrednio, jednoznacznie, zrzucić to, zestrzelić to, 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 to taki myśli, takiego myśliwca.
Podobnie mówiła też przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen.
Tak.
I ja się zastanawiam, czy tego właśnie nie spodziewa się Rosja, czy to nie jest po to, bo Rosjanie odpowiedzieli, no dobrze, no strącicie, no to będzie wojna.
Jasne, jasne. Nie, myślę, że rosyjskie myślenie tak jest takie, że na, naciągać, prowokować ile się da, przeciągać i stawiać w zakłopotaniu drugą stronę. Tak? Do tej pory Zachód był zawsze w zakłopotaniu. Tak? Myślał tak ambitnie i bym powiedział optymistycznie, że z Rosją da się jak z normalnym państwem. No się niestety nie da. No. I to jest takie, bym powiedział, no, to jest lekcja i ten wniosek, jaki, jaki wyciągnęliśmy z tej wojny. Notabene, jeżeli mogę oczywiście, wypłyniemy na szerokie wody, na geopolitykę. Jest taki, jest taki geopolityk Joseph Nye, zachodni, który, który absolutnie twierdzi i on już w dwudziestym drugim roku powiedział, że absolutnie Rosja w momencie ataku nie ma szans na, na wygranie tej wojny. A to z tego tytułu, że tam wymienił kilka rzeczy. Mogę jeszcze? Mam czas? Tak, tak?
Jeszcze chwilkę oczywiście.
Dobrze, bo jak się profesor rozgada, to pani redaktor. W każdym razie to jest tak, przestarzała technologia, to jest państwo, gdzie rządzi strach, a strach niszczy innowacje, a, a, a na zachodzie innowacyjność, tak, i, i te elementy. Zwróćmy uwagę, że Ukraińcy cały czas w sprawie dronów są o pół kroku do przodu na przykład, tak, w niszczeniu, chociaż też ponoszą straty.
No ale dobrze, panie profesorze, ale stara technologia, y, cały czas o pół kroku do przodu Ukraińcy, a wojna trwa przez trzy lata.
Dobra. Tak? No ale wojna trwa przez trzy lata, a powinna być, a trwać przez trzy dni, jak zakładał Putin, prawda? Popatrzmy na to z drugiej strony. Trwa aż trzy lata, tak? O to mi chodzi też, tak? Że ja, ja też nie liczyłem. Ja, ja, już jak napadli, to mówię, hmm, to za trzy, kilka miesięcy, zresztą tak robiono, dla najlepiej przygotowanymi siłami ukraińskimi, po wybuchu wojny tuż, to były siły specjalne przeznaczone do działań partyzanckich, ponieważ zakładano, że Ukraina padnie, tak? A, i świetnie, że pani redaktor mówi trzy lata, bo ja powiem aż trzy lata, tak? I e, jestem optymistą raczej e, co do Przyszłości, być może zbyt wielkim optymistą co do przyszłości tej wojny, tak? Oczywiście mm, straty, zniszczenia, emigracja masowa, prawda, na zewnątrz, ale myślę, że Ukraina się odbuduje.
To ile jeszcze, ile jeszcze pan daje tej wojnie? Jak długo?
No, yy, yy, dobra, yy, polecę, yy, tak, tak, profesor Ney mówi, że to, to miesiące.
Szybkie pytanie, szybka odpowiedź.
Ja powiem, że jeszcze rok musimy się pomęczyć. dwadzieścia siedem to jest, uwaga, data, kiedy Chiny mogą uderzyć na Tajwan. I o tym też pamiętajmy.
Profesor Grzegorz Ciechanowski był gościem Rozmowy pod krawatem we wtorek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu. Dziękuję pani redaktor.
Uważa Krzysztof Kwiatkowski. Wczoraj Sejmowa Komisja Śledcza przesłuchała byłego ministra sprawiedliwości.